Więc powiadasz, wać pan, że Żegocki między mnichy poszedł. <laughs> To być nie może. Taki rycerz. Ile on sam strat Szwedom zadał, to oni wiedzą najlepiej i chwalić się tym nie chcą. Że śmierć żony mocno przeżył, to wiem, bom go po jej śmierci widział. Zmienił się. Śmierć bliskich zmienia człowieka, ale żeby wszystko precz rzucić i do klasztoru poświęcenia pójść, tam nie myślał. Nie myślał. Co z niego za ksiądz będzie z tym porywczym charakterem? Już radzę po rozgrzeszenie do niego nie chodzić. <laughs> Bo zamiast pokuty w łeb przyłożyć może. <laughs>
Krzysztof Żegocki zasłużenie nosi przydomek pierwszego partyzanta Rzeczpospolitej. Starosta babimojski szczególnie się zasłużył w wojnie z najazdem szwedzkim z lat 1655-1660. Był wtedy organizatorem i dowódcą jednego z pierwszych oddziałów ochotniczych walczących z wrogiem. Wierny Rzeczpospolitej i królowi do końca swych dni, a prywatnie wielce barwny człowiek. Atakował Szwedów z baz położonych na Śląsku, zaś największym sukcesem oddziału Żegockiego było zdobycie Kościana w październiku 1655 roku. Król Jan Kazimierz nie zapomniał postawy dzielnego starosty i po zwycięskiej wojnie powierzał mu kolejne urzędy. Z czasem Żegocki przywdział suknię duchowną. Zmarł 11 sierpnia 1673 roku jako biskup chełmiński. Bractwo Strzeleckie, czyli Kurkowe, zawsze było jednym z elementów średniowiecznego miasta. Ich członkowie byli obowiązani do systematycznych ćwiczeń w posługiwaniu się orężem, zwłaszcza w strzelaniu, a w razie niebezpieczeństwa stawali w obronie grodu. W Polsce bractwa kurkowe przetrwały aż do 1939 roku. Obecnie zaś widać powrót tych stowarzyszeń. Warto wspomnieć o nich właśnie dziś, bowiem 11 sierpnia 1537 roku król Zygmunt August osobnym wilkierzem zatwierdził ustawy Poznańskiego Bractwa Strzeleckiego.
11 sierpnia 1830 roku w Ostaszewie urodził się Teofil Kaczorowski, lekarz, kontynuator tradycji Karola Marcinkowskiego i Teofila Mateckiego. Aktywny działacz Wydziału Lekarskiego Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Specjalności był ogólnej, zasłynął jako internista w Szpitalu Przemienienia Pańskiego. Dr Teofil Kaczorowski zmarł w 1889 roku w Poznaniu. Spoczywa na cmentarzu zasłużonych Wielkopolan. Dodajmy, że był teściem poety Adama Asnyka. 11 sierpnia 1892 roku urodził się Władysław Anders, generał, który kojarzy się przede wszystkim z II Korpusem Polskim i bitwą o Monte Cassino. Tymczasem ten dawny oficer carski, żołnierz pierwszego Korpusu Polskiego generała Józefa Dowbor-Muśnickiego, w 1919 roku był szefem sztabu sił zbrojnych w byłym zaborze pruskim, a potem dowodził 15. Pułkiem Ułanów Poznańskich. Związki ówczesnego pułkownika Andersa z Wielkopolską były więc silne i zauważalne.